No. To też mówię chyba.
Pogoda troszkę.
Nie, wczoraj było ładnie, dopiero później zaczęło padać. Ale udało nam się nie zmoknąć, jakimś cudem.
No ale nie pamiętam, kiedy burza była we wrześniu.
No, no tak. A my żeśmy...
Tak jak u nas tutaj to...
Słyszałem to, tak?
Nie było we wrześniu, nie pamiętam kiedy było.
Aha.
To jest szlak na Sokolicę. Tam jest dół. Znaczy dopiero zaczęłam iść, tak? Żeby nie było. A tam jest góra. Jest trochę stromo, ale... No jest taki lepszy, są lepsze momenty, ale warto dla widoku. Tam w, tam w oddali, o tak, zaczynam się jąkać. Jest szczawnica. A to drugi prześwit, a teraz będziemy już szli przez las. Dół. I tutaj jest, znaczy w ogóle tu w większości idziemy przez las na Sokolicę. I tutaj czeka nas slalom gigant. Przynajmniej ja tak go nazywam. Jak będziemy szli do rozwidlenia ścieżek na Sokolicę, do której już będzie tam, nie wiem, parę kroków, a potem na Trzy Korony. Ja odpuszczę sobie mm, dwa czubki korony. Pójdę to najwyższą część. To jest wieża taka, taka platforma widokowa. I będę wracać też przez Sokolicę, a czy tutaj na przeprawę, bo nie chce mi się schodzić do Krościenka, bo dla mnie tam jest troszeczkę... Po prostu mi się po prostu nie chce.
Mało to chyba. Tam chyba, nie?
Przeprawa jest tam.
No ale ja nie tak.
No tak, tak, no widzisz.
To co? Chodzimy pomału?
No.
Napatrzyliśmy się. Nie, tu jeszcze nie. Widzieliśmy z dołu, widzieliśmy z góry, możemy iść.
Ale prawda, że tutaj jest ładniej niż na Trzech Koronach?
No. Tak.
Ładniej.
Mhm. Tutaj trzeba cała tak, ten Dunajec widać, kręci to jest.
Czekaj, ja ja jeszcze tylko w tą stronę zerknę.
No, ja mam przez Sokolicę, teraz na Trzy Korony. E, spotkałam bardzo śmieszną grupę, czy śmieszną, fajną grupę Ślązaków, którzy też są, nie wiem, pewnie od strony Krościenka idą to na Sokolicę, byli załamani, bo już chcieli, żeby to było już. No ale oni, że tak powiem, są bliżej celu niż ja obecnie w stosunku do mojego celu. E, powiem wam, że Sokolica ma chyba tak, tam pewnie będzie w filmiku słychać, ma lepsze, ładniejsze widoki niż chyba mm, Trzy korony. Znaczy, Trzy Korony też mają fenomenalne widoki, ale no nie widać od, z, z trzech koron aż tak pięknie Dunajca. Teraz w ogóle Dunajec i w ogóle te wszystkie kolory to są obłędne. Ja mam nadzieję, że na tym telefonie będzie to widać. Więc zapomniałam karty do aparatu. Ale ja to wiedziałam, ja już tu szłam na Sokolicę, ja już to czułam. Eee, dobrze, teraz jesteśmy na zejściu do Krościenka. O, teraz pokażę. O, Sokolica jest piętnaście minut. O, trochę mi chwieje dzisiaj. <laughs> Krościenko godzina, to jest przełęcz Sosnów. Jesteśmy takiej wysokości. I na trzy korony, Boże Święty, mam nadzieję, że to ja źle widzę i będzie lepiej. Dobra, eee, to idziemy. Trasa jest przez las, także jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę.
A Sokolica stąd jest nieatrakcyjna. Hej, hej, ścigają się. Lubim, jak się ścigają. Jak masz imię? Ho, ho, ho.
Na Czerteziku jeszcze dwie godziny dwadzieścia pięć. O, tutaj jest do, do Krościenka. Obłędnie widać dzisiaj Tatry. Kurczę, szkoda, że nie wziąłem tego aparatu, naprawdę. Żałuję. A idziemy stamtąd. Tam, tam jest Sokolica. No tu też trzeba się troszeczkę wdrapywać. No to będziemy schodzić. W sumie tak patrzę, że można to było ominąć. Tylko że jak chyba będę tędy wracać, to to pominę. Idziemy. Właśnie pomału dochodzimy na Trzy Korony. Hmm. Już widzę ten taras widokowy, ten, tą platformę widokową może tak. Będziemy wracać, to może więcej nagram, bo tak wspinając się, to stwierdziłam, że wolę się skupić na wspinaniu, trzymaniu oddechu. Także.
To masz, bo ja mam rękawiczki.
Tam wczoraj byliśmy. Czerwony klasztor. A tam dalej, co wspominałam, kiedyś jeździłam na leśnicę. A tu na dole jest Dunajec. Cieszę się niezmiernie, bo trafiłam na małą grupę osób tutaj, a zawsze trafiam na mega wiele. Czekajcie, podejdę wyżej. Zaraz będzie prawdopodobnie. Ona jest bardzo malutka. Proszę. Widoki, mówię, też są piękne, tylko że mówię, tam tutaj aż tak Dunajca nie widać. Tam jest Sokolica, z tego co się orientuję, albo tutaj za krzakami.
No tak, to jest to. Tak. O. Tak, to jest leśnica. Widzisz? No. Z punktu A do punktu B. Bliziutko, nie? Zdaje się, że stamtąd tu widzisz, stąd tam. No ale tam się kręcą, wiesz, w drugą stronę.
Nie.
Zastanawiałam, czy pójść na zamek Pieniny, ale tam są tylko ruiny zamku. E, już nie pamiętam dokładnie tej trasy, ale nie ukrywam, że miałam już siłę <laughs> do jakieś ciekawe wzniesienia i tak dalej. Już wiem, że wracając na Sokolicę, znowu będę musiała troszeczkę się powspinać. No ale dam radę. A jak już przepłynę przez przeprawę z bardzo miłym panem góralem, no to już będzie fajnie. Dobrze, ja wam pokażę, będę tu schodzić, trochę kamerować, jak się wspinałam, a teraz jak schodzę, czego bardzo nie lubię.
Ja to nie robię. Wziąłem batony było. Tam nie zjadł swojego batona.
Mam nowy głodny jestem.
Ja to jestem inny. Głodny dwa razy traci. Sam powiedziałeś.
A to pewnie, tak?
Ja słyszałem, że głodny.
No, chwilę.
No.
Właśnie, którą?
Ja sobie pomału schodzę i tak sobie idę, to jest mi cień. Jak sobie idę. Właśnie dochodzimy do miejsca, z którego ja schodziłam z Sokolicy. A teraz będę tam wchodziła. Więcej będzie chyba płaskiego, <laughs> przynajmniej tak to odbieram. Czeka mnie jeszcze godzina piętnaście. Znaczy godzina. Bardziej. Eee, to jest bar Bańków, Góronik. Do Krościenka jest pół godziny. No, to jest trzy korony. Eee, to ja. Ja sobie tu odpocznę, posiedzę, trochę zregeneruję swoje stopy, które chyba mnie już nienawidzą. Ale już, że tak powiem, będę miała jutro spokój. To jest ten ostatni dzień. Także jeszcze tam parę tematów. Jeszcze dzisiaj wieczorem chcę coś na jedną rzecz nakręcić, bo mnie ujęło. Mam nadzieję, że to znajdę. A może jeszcze wejdę na Sokolicę, ale zobaczymy, jak z moimi siłami. I... Bo tu jest taki pewien moment, kiedy się tak idzie, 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 idzie i się ma już dość. No dobrze, to do zobaczenia w kolejnym wejściu.
No, jeszcze trochę. <laughs> A to jak ktoś nie chce e, trasy, może tak stanę. Mm, jak ktoś nie chce trasy tak zwanej eksponowany, szlak eksponowany, gdzie są widoki, to idzie, to idzie sobie tamtędy, a tutaj właśnie jest eksponowane. Ja nim szłam w jedną stronę, dlatego pójdę tym mniej eksponowanym, zobaczę, czy tam nie będzie <laughs> łagodniej, bo tam niestety jest stromo, tam w tym eksponowanym.